To jakie teraz emocje po wszystkim u Pani?
Chyba wszystkie naraz. <laughs> Przede wszystkim zastanawianie się, czy wszystko zostało powiedziane i chyba pozytywne, bardzo pozytywne, więc mam nadzieję, że naprawdę się spodobało. No i super, że po prostu mogę tu być, naprawdę to są niesamowite emocje, wszystkie naraz, tak jak mówię, więc
A czy udało się wszystko zaprezentować tak, jak Pani chciała?
mam nadzieję, że tak, bo teraz jakbym próbowała to jeszcze raz wszystko w głowie odtworzyć, to chyba już nie pamiętam, czy wszystko naprawdę zostało powiedziane. Zupełnie inaczej się o tym rozmawia teraz, a zupełnie inaczej, kiedy widzi się przed sobą tyle osób.
No to skoro już jesteśmy przy pomyśle, to cóż to za pomysł?
Pomysł dotyczył stworzenia koszulki ułatwiającej lub umożliwiającej komunikację z pacjentem. Zawiera on w sobie piktogramy, które oznaczają takie najczęściej używane, najczęstsze problemy, z którymi pacjenci mają problem, żeby przekazać je personelowi. Myślę, że koszulka jest innowacyjna przede wszystkim przez swoją formę koszulki, nie tablicy, nie maty, tylko po prostu koszulki, którą każdy ma na sobie, każdy ma ją w domu, przynajmniej jeden t-shirt i każdy może z niej korzystać. Jest bardzo prosta w obsłudze, jest bardzo intuicyjna, nie trzeba jej trzymać, nie trzeba jej wskazywać jakoś bardzo, więc uważam, że jest bardzo przejrzyście wykonana i bardzo prosta.
Skąd się Pani dowiedziała o konkursie?
O konkursie dowiedziałam się od mojej wykładowczyni, która wysłała mi link do zgłoszeń z słowami Madzia Królowa Sylwia czeka na ciebie i potem właściwie zaczęły się przypominać sytuacje z oddziałów, również usłyszane, między innymi historię niesłyszącego pacjenta, który nie mógł się w żaden sposób porozumieć z personelem w nagłej sytuacji. Także pomysł zaczął kiełkować, kiełkować, aż w końcu <laughs> się stał.
Co jest w tym konkursie takim największym trofeum? Co jest najważniejsze?
Najważniejsze jest w konkursie dla mnie samo stanięcie tutaj wśród tych wszystkich genialnych pomysłów, to, że mój pomysł został wyróżniony tak naprawdę, no, studentki, która dopiero zaczyna, z Tarnowa, o którym połowa ludzi w ogóle nie słyszała, że mogę teraz stać tutaj, przedstawiać go i że tak on się ciepło przyjął, nie tylko w konkursie, dzięki konkursowi tak naprawdę mogę go rozwijać, ponieważ kiedy ktoś widzi tak prestiżową nazwę i widzi słowo finał przy moim nazwisku, to już zupełnie inna rozmowa jest. Także Dla mnie wielkim osiągnięciem, które na pewno sobie dopiszę do <laughs> listy, która dopiero się zaczyna, mam nadzieję, jest to, że w ogóle mogę tutaj być.
Czy coś zaskoczyło Panią w trakcie spotkania?
Zaskoczyło mnie, szczerze mówiąc, pytanie po angielsku, <laughs> ale myślę, że jakoś mi się udało wybrnąć.
Mhm. A jaka była atmosfera na sali?
Atmosfera, bardzo się komisja starała przełamać ten stres, mimo że no samo w sobie to było bardzo stresujące, ale nawet taki drobny uśmiech to bardzo dużo znaczył.
Czy zatem udało się zaprezentować swój pomysł w pełni?
Myślę, że tak, chociaż pewnie do mnie dopiero dotrze, <laughs> że czegoś bardzo ważnego nie powiedziałam, ale najważniejsze rzeczy myślę, że clue zostały przekazane.
A jakie ma dla Pani znaczenie udział w konkursie, to, że jest to wszystko pod takim honorowym patronatem Królowej Sylwii?
Dla mnie to jest przede wszystkim wielkie wyróżnienie, że wśród tylu super pomysłów, nawet tych teraz finałowych, że po prostu mogłam się razem z tymi osobami tutaj znaleźć, że po prostu taka komisja, tacy tutaj wszyscy ludzie, że docenili to i stwierdzili, o, to jest super ten pomysł, żeby znalazł się w finale, więc jestem mega wdzięczna, że mogę tutaj po prostu <laughs> teraz być.
A w jaki sposób, jeśli poleciłaby Pani udział w konkursie swoim koleżankom i kolegom, to jak?
Myślę, że przede wszystkim przez to, że to jest po prostu niesamowite doświadczenie, samo to, żeby tutaj być, żeby mieć tę świadomość, że w tak prestiżowym konkursie jest się jednak w finale i to, że sama atmosfera, mimo że stresująca, jest bardzo, bardzo się czułam zaopiekowana tutaj. Także no, mogę polecić każdemu, żeby się zgłaszał, ponieważ no, da radę, można coś zdziałać, coś zmienić i zawsze to jest taki motor do działania, bardzo duży i motywacja na całe życie, <laughs> myślę.